Cześć, jestem Ania. E, U Macieja w programie jestem osiem miesięcy. Przez ten czas udało mi się schudnąć dwadzieścia kilo. E, Bardzo serdecznie dziękuję Maćkowi i całej ekipie e, za profesjonalne podejście. E, Mojej trenerce Oli. To dzięki niej tak naprawdę schudłam dwadzieścia kilo. Em, Kochani, e, zapisujcie się, pytajcie, nie, nie będziecie żałować. To nie są diety cud. To jest coś, co się e, zdarza raz w życiu. E, przemiana ps- fizyczna i psychiczna. Coś pięknego. Ja w życiu byłam tyle na dietach i wam, mówię wam, takiego czegoś jeszcze w życiu nie, nie, nie doświadczyłam. Także Maciek, szacun za super ekipę. E, mm, no i Olu, przede wszystkim Tobie bardzo dziękuję, bo dzięki Tobie cały czas się uśmiecham i nagrywam filmik, czego ja nigdy nie lubię robić, bo zawsze się wstydziłam, więc postępy. Także, e, tak jak mówię, zapisujcie się, na pewno nie będziecie żałować. E, pieniądze szczęścia nie dają, a to, co się z nas dzieje, e, jest bezcenne. Buziaczki.